Szczęść Boże, witam Cię bardzo serdecznie. Weź do ręki Pismo Święte, otwórz je na Ewangelii według świętego Łukasza, w drugim rozdziale, w wersetach od pierwszego do dwudziestego. W owym czasie wyszło rozporządzenie Cezara Augusta, żeby przeprowadzić spis ludności w całym państwie. Pierwszy ten spis odbył się wówczas, gdy wielkorządcą Syrii był Kwiryniusz. Podążali więc wszyscy, aby się dać zapisać każdy do swego miasta. Udał się także Józef z Galilei, z miasta Nazaret do Judei, do miasta Dawidowego zwanego Betlejem, ponieważ pochodził z domu i rodu Dawida, aby się dać zapisać z poślubioną sobie Maryją, która była brzemienna. Kiedy tam przebywali, nadszedł dla Maryi czas rozwiązania. Powiła swego pierworodnego syna, owinęła go w pieluszki i położyła w żłobie, gdyż nie było dla nich miejsca w gospodzie. W tej samej okolicy przebywali w polu pasterze i trzymali straż nocną nad swoją trzodą. Wtem stanął przy nich anioł pański i chwała pańska zewsząd ich oświeciła, tak że bardzo się przestraszyli. I rzekł do nich anioł: nie bójcie się, oto zwiastuję wam radość wielką, która będzie udziałem tego całego narodu. Dziś w mieście Dawida narodził się wam Zbawiciel, którym jest Mesjasz Pan. A to będzie znakiem dla was. Znajdziecie niemowlę owinięte w pieluszki, leżące w żłobie. I nagle przyłączyło się do anioła mnóstwo zastępów niebieskich, które wielbiły Boga słowami: chwała Bogu na wysokościach, a na ziemi pokój ludziom, w którym sobie upodobał. Gdy aniołowie odeszli od nich do nieba, pasterze mówili między sobą: pójdźmy do Betlejem i zobaczmy, co się tam wydarzyło i o czym nam Pan oznajmił. Udali się też pospiesznie i znaleźli Maryję i Józefa oraz leżące w żłobie niemowlę. Gdy je ujrzeli, opowiedzieli, co im zostało objawione o tym dziecięciu. A wszyscy, którzy to słyszeli, zdumieli się tym, co im pasterze opowiadali. Lecz Maryja zachowywała wszystkie te sprawy i rozważała je w swoim sercu. A pasterze wrócili, wielbiąc i wysławiając Boga za wszystko, co słyszeli i widzieli, jak im to było powiedziane. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Wyobraź sobie teraz, że Bóg patrzy na ciebie. Poproś Go swoimi słowami, żeby był w centrum tej modlitwy. Przeczytaj ten fragment Ewangelii jeszcze raz. Zamknij oczy i wyobraź sobie dzieciątko w żłobie, w nocy i zimnie, w biedzie i przykrym zapachu zwierząt. Nie spiesz się, masz czas. Poproś o łaskę poznania, pokochania, naśladowania Jezusa, który stał się człowiekiem.
Wyobraź sobie Maryję i Józefa wędrujących kilka dni do Betlejem. Poczuj zmęczenie Maryi. Wczuj się w złość Józefa na to, że spis ludu przypadł akurat w tym momencie ciąży. Zobacz moment, gdy Maryja zaczyna rodzić. Poczuj rozpacz Józefa, nie mogącego znaleźć miejsca w gospodzie. Zobacz, że są pozostawieni sami sobie, bez opieki. Uświadom sobie kontrast pomiędzy Bożymi obietnicami a tą sytuacją, w której wszystko się sypie. Wyobraź sobie, jak znajdują miejsce w pasterskiej jaskini na wzgórzu. Poczuj zimno nocy, zapach zwierząt i głód. Zobacz ból i brak komfortu Maryi oraz bezradność Józefa. Wyobraź sobie, jak rodzi się Jezus. Słuchaj krzyku Maryi i Dzieciątka. Zobacz, jak po porodzie dzieciątko już śpi opatulone w żłobie. Patrz na Jezusa oraz na twarze Maryi i Józefa. Wyobraź sobie, że jesteś tam razem z nimi, trwając przy żłobie. Zastanów się, co oznacza takie przyjście Boga na ten świat. Wyobraź sobie teraz pasterzy śpiących lub leniwie strzegących owiec na pastwisku. Zobacz, jak przychodzą do nich chóry anielskie w blasku. Patrz, jak pasterze się budzą w szoku. Słuchaj śpiewu aniołów i słów dobrej nowiny. Patrz na zaskoczenie pasterzy i budzącą się w nich nadzieję. Poczuj ich radość i entuzjazm, gdy biegną szukać narodzonego Boga. Zobacz ich zdziwienie, gdy widzą Boga w ubóstwie i nędzy.
Wyobraź sobie, że jesteś tam razem z nimi. Na koniec tej medytacji wyobraź sobie, że jesteś przy żłóbku. Pogadaj z pozostałymi osobami o tym, co się dzieje. Porozmawiaj z Bogiem o tym, co się wydarzyło. Pomódlmy się. Duszo Chrystusowa, uświęć mnie. Ciało Chrystusowe, zbaw mnie. Krwi Chrystusowa, napój mnie. Wodo z boku Chrystusowego, obmyj mnie. Męko Chrystusowa, wzmocnij mnie. O dobry Jezu, wysłuchaj mnie. W ranach Twoich ukryj mnie. Nie daj mi nigdy odłączyć się od Ciebie. Od złego wroga obroń mnie. W godzinę śmierci wezwij mnie. Każ mi przyjść do Ciebie, abym z świętymi Twymi chwalił Cię na wieki wieków. Amen. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen.